Siemanko moi drodzy. Dzisiaj projekt, który czekał wiele lat w kanale na swoją kolej. Jednocześnie podczas tego projektu chciałbym przetestować możliwości szlifierki akumulatorowej STALCO. Tak się bowiem składa, że osobiście bardzo nie lubię marnotrawstwa i takie testy specjalnie tylko po to, żeby przetestować szlifierkę i pociąć materiał, który potem stanie się zwykłym złomem, to jakby nie w moim stylu. No chyba że jest to faktycznie konieczne i nie da się takiego eksperymentu wykonać inaczej. W tym jednak wypadku właśnie mamy wielki kawał stali, który na pewno będzie trzeba przyciąć na odpowiednią długość. I właśnie to cięcie wykorzystamy chociażby po to, żeby sprawdzić, ile potrzebujemy akumulatorów, żeby obciąć taką szynę. I mimo że nie znam się na kolejnictwie, wydaje się, że ta szyna jest jakichś większych gabarytów niż taka standardowa szyna kolejowa. Udało mi się wyczaić ten kawałek szyny na złomie i pomyślałem od razu o tym, że to jest świetny materiał na to, żeby zrobić z niego kowadło. Na filmie cały czas widzicie, jak szykuję tą szynę po to, żeby za chwilę wyciąć z niej kształt naszego kowadła. Kredą wstępnie natrasowałem sobie mniej więcej zarys tego, jakbym chciał, żeby ono wyglądało. Następnie przy pomocy narzędzi traserskich wyznaczam teraz miejsce skrócenia tej szyny, czyli miejsce naszego testowego cięcia.
Test się właśnie rozpoczął, ale posłuchajcie mnie, nie chciałbym zostać tutaj źle zrozumiany, że próbuję wam pokazać, iż taka mała szlifierka kątowa, akumulatorowa to jest idealne narzędzie do tego, żeby ciąć szyny kolejowe, a jedynie wykorzystałem moment, w którym jest potrzeba ucięcia wielkiego kawałka stali, który powinien dać nieźle w kość tej malutkiej szlifierce i po prostu przetestować jej maksymalne możliwości. Zwróćcie proszę uwagę na jeszcze jedną bardzo ważną, istotną rzecz, no bo oczywiście na koniec podam wam wyniki, ile razy musiałem wymienić akumulator, ile trwało ładowanie, ile zużyłem tarcz i tak dalej. Ale tak naprawdę wszystko będzie zależało od bardzo wielu czynników. Na przykład zwróćcie uwagę, że tutaj tarcza naprawdę głęboko wchodzi w materiał. Im większy styk z materiałem, tym większe opory i tym szybsze zużycie akumulatora. Zapewne ma tutaj też znaczenie to, jakiej używacie tarczy do cięcia oraz to, jakiej twardości jest materiał, który tniecie. Tak więc te i zapewne jeszcze wiele innych czynników, takich jak chociażby temperatura pracy, należy wziąć pod uwagę, ale liczę, że ten test zarówno mnie, jak i oczywiście Wam, da pewien obraz tego, na co można sobie pozwolić i jak trzeba się przygotować, na przykład właśnie biorąc takie narzędzia na robotę, bo wcale nie jest wykluczone, że zdarzy się taka sytuacja, kiedy trzeba będzie obciąć jakiś większy stalowy element w miejscu, gdzie nie ma dostępu do y, sieci energetycznej. No i niestety wtedy trzeba będzie sobie poradzić tak jak ja sobie radziłem, czyli przynajmniej kilka razy naładować akumulator, zanim utniemy tak duży element. Sam byłem osobiście bardzo ciekawy, czy uda mi się obciąć w ogóle tą szynę, czy nie spalę szlifierki, bo do tej pory szlifierka kątowa akumulatorowa świetnie sprawdzała mi się jako właśnie bardzo wygodne narzędzie w moim warsztacie, ale raczej stosowane do prac dorywczych, remontowo-naprawczych, a nie do cięcia po prostu wielkich kawałków stali. Ok, ale zobaczmy, co pokazał nasz test. Zużyłem zaledwie półtorej tarczy. Tutaj jestem bardzo zaskoczony, bo oglądałem wcześniej trochę różnych testów narzędzi akumulatorowych i takie szlifierki akumulatorowe z jakiegoś powodu znacznie szybciej zużywały tarcze niż takie zwykłe szlifierki sieciowe.
Czas cięcia na jednym akumulatorze wynosił około osiem do dziesięciu minut, więc dzięki temu, że dysponuję dwoma akumulatorami, to w sumie nieprzerwaną pracę mogłem prowadzić właśnie około dwudziestu minut, jednak to nie wystarczyło, żeby przeciąć taki duży kawałek szyny. Więc żeby zapewnić sobie ciągłość pracy, musielibyśmy mieć więcej akumulatorów, albo po prostu sprytnie rozplanować robotę i czas ładowania akumulatora poświęcić na wykonywanie innych prac, a potem wrócić do dalszego cięcia i ja tak oczywiście robiłem. Jeżeli zaś chodzi o czas ładowania akumulatora, to tutaj byłem zaskoczony pewną kwestią, ponieważ nigdy wcześniej nie używałem za jednym razem szlifierki do prawie pełnego rozładowania. I po włożeniu mojej baterii do ładowarki zaświeciła się czerwona dioda. No i słuchajcie, pierwsza moja myśl, no nie no, spaliłem pewnie baterię. Za ostro jechałem, ale na szczęście nie. Po chwili się zorientowałem, że jest to standardowa procedura. Po prostu po takim ostrym cięciu yy, bateria się rozgrzała, ładowarka wykryła zbyt ciepłą baterię, no i najpierw czekała, aż ta bateria wystygnie. W warunkach, jakich pracowałem, czyli około siedemnaście stopni, ta bateria stygła około pół godziny i potem jeszcze godzinę się ładowała. Czyli na naładowanie pierwszej baterii potrzebowaliśmy około półtorej godziny. No w międzyczasie oczywiście zdążyła wystygnąć też druga bateria, więc druga bateria ładowała się już tylko godzinę. Mam nadzieję, że ten test jest dla Was pomocny i da Wam pewne wyobrażenie, na co stać tego typu akumulatorowe narzędzia. Oczywiście nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach opiniami na temat swoich narzędzi, bo niejednokrotnie to właśnie od Was ja i reszta widzów dowiadujemy się bardzo ciekawych rzeczy. A teraz wracamy już do wykonywania naszego kowadła. Właśnie na mojej frezarce C N C ze złomu zamocowałem również szynę ze złomu, która jest już wstępnie przyciętym półfabrykatem. No i będziemy ją obrabiać skrawaniem po to, żeby wyprowadzić powierzchnię, żeby były kąty proste. Zapewne wiecie, że taka zwykła szyna jakby nie jest prostokątna na górze, tylko ma promienie, krawędzie są pod skosem. Musimy to wyprowadzić do kąta prostego, no i zebrać prawie sześć milimetrów z góry tej szyny, właśnie po to, żeby pozbyć się tych promieni. Dzięki tym zabiegom zyskamy całkiem dużą powierzchnię bitni, a także krawędzie, na których będzie można na przykład zaginać nasz kuty element.
Szynę postanowiłem obrabiać jeszcze nie w pełni ukształtowaną, z tego powodu, że gdy wytniemy już docelowy kształt kowadła, no część elementów tej powierzchni, która potem będzie bitnią, byłaby w tym momencie niepodparta, a to mogłoby powodować drgania i tym samym nierówną powierzchnię, a tego byśmy chcieli uniknąć, bo jeżeli bitnia jakby nie jest gładka, no to wszystko podczas kucia zostaje odciśnięte na tym kutym elemencie. Jak widać, górną płaszczyznę, jak i boki wykonałem z na szybko napisanego programu. No, było to dla mnie wygodne, kowadło się na spokojnie frezowało, a ja sobie robiłem w tym czasie inne rzeczy, ale już yy, samą powierzchnię rogu przefrezowałem na szybko z tak zwanej wędki. Po prostu zajęło mi to mniej czasu niż pisanie programu, a jak wiadomo, na nadmiar czasu niestety nie narzekam. Nawet wykonanie takiego wydawałoby się prostego kowadła, bo co to jest przecież wyciąć kawałek szyny tak, żeby przypominała kształtem kowadło, potrafi przysporzyć naprawdę mnóstwo zabawy i pozwala na zastosowanie naprawdę wielu technologii obróbki, bo już mieliśmy cięcie szlifierką akumulatorową, yy, cięliśmy też już dużą szlifierką yy, kątową, tym razem sieciową. Mieliśmy obróbkę skrawaniem i to przy pomocy maszyn C N C. Wykorzystujemy tutaj stół spawalniczy, który yy, no, dzięki swojej uniwersalności zdaje świetnie egzamin właśnie podczas przytrzymywania detalu, yy, podczas chociażby właśnie cięcia. No to za chwilę jeszcze pobawimy się palnikiem. Będziemy ciąć przy pomocy tlenu i propanu. Metodę cięcia gazowego wybrałem, ponieważ zamarzyły mi się takie kształty półokrągłe i ciężko byłoby to wyciąć kątówką. Oczywiście dałoby się, ale trzeba byłoby się tutaj trochę pobawić, a palnikiem idzie to naprawdę szybko. Ale tak jak mówię, jeżeli nie macie palnika, nie zrażajcie się, jesteście w stanie wykonać sobie takie kowadło z szyny. Wytniecie to kątówką, tylko mówię, po prostu wymaga to trochę więcej zaangażowania.
Oczywiście podczas cięcia należy mieć na uwadze to, że no, wprowadzamy tutaj temperaturę w materiał, dlatego na przykład spód jest przecięty kątówką, bo nie chciałem, żeby mi go zwichrowało i żeby potem kowadło się bujało, żeby musiał to prostować czy obrabiać. Dlatego wycinam tylko same środki, tak samo nie ruszałem tutaj bitni czy rogu, z tego powodu właśnie, żeby tam nie wprowadzać temperatury, nie zmieniać struktury materiału. Niezbędna jest oczywiście obróbka przez szlifowanie tych wszystkich powierzchni. No i wstępną obróbkę wykonuję tą dużą szlifierką kątową z dużą tarczą do, do szlifowania, ale potem właśnie do precyzyjnego już wyszlifowania powierzchni użyłem akumulatorowej szlifierki STALCO. Chociaż tutaj miałem naprawdę spore obawy, bo yy, może to się wyda dziwne, ale do tej pory szlifierki akumular- akumulatorowej raczej do szlifowania nie używałem. Wydawało mi się, że przy doszlifowaniu to musi być jednak mocna szlifierka i akumulatorowa się za bardzo do tego nie nadaje. Co się okazało, wyszlifowałem najpierw wstępnie tarczą yy, wszystkie powierzchnie, potem wymieniłem tarczę na yy, tak zwaną lamelkę, czyli taką tarczę listkową. Wyszlifowałem wszystko już na gładko. Na koniec pozbyłem się rdzy przy pomocy nakręcanej szczotki na szlifierkę i wszystko zrobiłem na jednym akumulatorze. No i to mnie naprawdę zaskoczyło, bo tutaj mówię, spodziewałem się, że szlifowanie właśnie bardzo szybko zużywa akumulator, chociażby z tego powodu, że jest duży nacisk dużą powierzchnią tarczy, a jednak okazało się, że na takie kowadło wystarczył jeden akumulator. Gdy moje kowadło jest już po obróbce i jest już prawie gotowe, no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pomalować te powierzchnie, które nie biorą czynnego udziału podczas obróbki, no po to, żeby zabezpieczyć chociażby antykorozyjnie nasze piękne dzieło. A tak w ogóle, jeżeli by się nad tym głębiej zastanowić, to kowadło jest całkiem ciekawym i specyficznym narzędziem, ponieważ jest to jedno jakby z niewielu narzędzi, które jest z nami od stuleci i cały czas jest w powszechnym użyciu. W średniowieczu takich kowadeł często przecież używali kowale, to nie jest jakiś nowoczesny wynalazek i być może właśnie dlatego to narzędzie jest takie ciekawe, Ma się wrażenie, że jest w nim zaklęta jakaś magia, jakiś mistycyzm, ma swoją duszę. Zresztą sami zobaczcie. I tak oto moje kowadło przeszło pierwszy chrzest bojowy. Poradziło sobie bardzo dobrze. Jestem z niego mega zadowolony, jest ciężkie, stabilne. Mimo że nie było przymocowane, całkiem przyjemnie się na nim pracowało. Oczywiście pracowałem tylko przez chwilę i czeka mi jeszcze wiele nauki, ale liczę, że nawet być może kiedyś wykonam swój pierwszy nóż. No nie jest to jakieś specjalnie duże kowadło, więc to nie będzie też specjalnie duży nóż. No ale jeżeli coś mi z tego wyjdzie, to postaram się nagrać o tym film. A Was zachęcam do tego, żeby w Waszym warsztacie także kowadło się znalazło, ponieważ obróbka plastyczna stali przez kucie na gorąco to jest naprawdę bardzo ciekawy, no i przy okazji nieco magiczny proces, a zarazem jak najbardziej przydatny, chociażby z tego powodu, że zgniot umacnia. Dziękuję Wam wszystkim za subskrypcję, za komentarze, za wspieranie kanału, a marce Stalco za to, że w końcu zmotywowałem się dzięki nim do wykonania tego jakże zaległego projektu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!